Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
No, trudno powiedzieć właściwie coś o tym dzisiejszym dniu, bo emocje były ogromne. Można powiedzieć właściwie niezależne od skoków, ale ogromne te decyzje jury. Jak można podsumować ten dzień?
Jako bardzo nerwowy, bo to inaczej nie można tego podsumować, bo <clears throat> jury próbowało na siłę trochę przeprowadzić ten konkurs, mimo że te warunki były bardzo trudne, momentami niebezpieczne i dopiero <clears throat> efekt tych niebezpiecznych warunków przy dobrym zawodniku zatrzymało ten konkurs.
Czy ten skok Kamila Stocha był nieudany, czy tu zaważyły tylko warunki?
Przede wszystkim warunki. Ten skok był z progu bardzo dobry, wszystko szło normalnie przez pierwsze 30-40 metrów i później natrafił na takie turbulentne warunki wietrzne. Tam zaczął odciągać prawą nartę, zaczął ją zwijać i od tego momentu przez chwilę się bronił, jak wyprostował, próbował jeszcze walczyć, no ale to wiadomo, że to było może nie tyle skazane na porażkę, co nie dało się uzyskać już odległości takiej, jaka była satysfakcjonująca.
Podobno próbowaliście złożyć protest.
Myśmy się powoływali na coś takiego, jest zapisane w przepisach jak siła wyższa, czyli coś, na co faktycznie nikt nie ma wpływu, bo w momencie, kiedy Kamil dostał zielone światło, te warunki były ok, one się dopiero pogorszyły w trakcie najazdu. No, tego nikt nie jest w stanie do końca przewidzieć i stąd ten pomysł, bo to było jedyne, na co można było zaprotestować.
Ale protest spotkał się z odmową.
No, była informacja, jaką przekazał asystent delegata, było, że wszystko było w porządku.
Czy można w ogóle jakoś oceniać skoki naszych zawodników pozostałych, Piotrka Żyły, Krzyśka Miętusa czy Maćka Kota?
Można jak najbardziej, bo <clears throat> tak samo można ocenić skok Kamila, tak jak powiedziałem wcześniej, na progu był bardzo dobry, o locie nie ma co mówić, bo tam nie było tej fazy. Piotrek jeszcze nie do końca taki super skok, jak on to potrafi zrobić. Bardzo dobrze skoczył Krzysiek Miętus, to było naprawdę przy takich trudnych warunkach, gdzie miał akurat lekko z tyłu, gdzie nie miał tych korzystnych warunków, udało się mu odlecieć. Maciek Kot troszeczkę zabrał narty na siebie w pierwszej fazie i to wyhamowało ten pęd, prędkość i nie dało się odlecieć.
Czy spodziewaliście się, że mimo, że tak mało zawodników zostało, że jednak ten konkurs zostanie odwołany?
Czym to byśmy się nie spodziewali, myśmy na to liczyli. No, z taką nadzieją, żeśmy czekali, że jednak tutaj ta pogoda nie pozwoli na dokończenie konkursu, bo to no, wszyscy wiemy, jak skacze Kamil, w jakiej jest dyspozycji, że jest między tymi najlepszymi w momencie, kiedy zawodnika, krótko mówiąc, w ten sposób pogoda wycina z konkurencji, to jest troszeczkę trochę nie fair. Zresztą podobna sytuacja była i w przypadku Simiego Amana, który też moim zdaniem jest jednym z murowanych faworytów tutaj do czołowych lokat. Też nie udaje się odlecieć, podobnie Gregor Schlierenzauer, ci lepsi zawodnicy. No, takie były warunki, tak zdecydowano się przeprowadzić ten konkurs, natomiast no, są pewne granice, a ta granica myślę, że została przekroczona.
Te warunki się pogorszyły nagle, czy w pewnym momencie?
One się pogorszyły gwałtownie ze zmianą kierunku wiatru trochę, bo póki ten wiatr wiał troszeczkę bardziej tak z boku, to jeszcze wszystko było w miarę pod kontrolą i praktycznie przy skoku Simiego było gwałtowne, gwałtowne pogorszenie, z tym, że jeszcze to było z boku i później było jeszcze się pogorszyły warunki, stąd taka była długa przerwa już przed skokiem Kamila. Później udało się skoczyć przeskoczkowi i Kamilowi, no i potem już nie było poprawy, cały czas było wszystko, monitory zapalone na czerwono, nie było szans na kontynuowanie konkursu.
Czyli można powiedzieć, że trochę taki ten dzień, taki thriller z happy endem mimo wszystko dla nas.
No, z bardzo, bardzo dużym. Zawody są jutro, jakby nowy dzień. Na pewno nie będzie to łatwy dzień, bo też będzie wietrznie, z tym, że ma być zdecydowanie lepiej jak dzisiaj.
Czy nie było w ogóle pomysłu, żeby jakoś przeprowadzić dodatkową rundę, no bo to jednak loty z dwóch serii będą się tylko składać.
Będą się składać z trzech serii. Nie będzie serii próbnej. Seria próbna jutrzejsza została zamieniona na serię konkursową, czyli pierwszą serię skaczą od razu 400 zawodników i dwie kolejne 30.
Aha. Czyli będą trzy serie zamiast czterech po prostu.
Tak jest, 3 zamiast 4.
Dziękuję, no i miejmy nadzieję, że jutro będzie mniej nerwów.
Oby. Proszę.